Całkiem niedawno podpisałam umowę o prowadzenie sprawy o dochodzenie roszczeń z kredytu pseudowalutowego z jedną z moich klientek. 2 dni temu wysłała do mnie na WhatsAppie informację, a przy okazji zamieściła pewną rzecz. Zamieściła jedną stronę umowy z kancelarią, z którą na szczęście nie podpisała umowy. Kancelaria dosyć znana. Chociaż w zasadzie, czy to jest kancelaria, to jest inna sprawa, pomijam ten temat. W każdym razie firma dosyć znana. I z ciekawością przeczytałam, co tam jest zamieszczone na temat wynagrodzenia. Słuchajcie, byłam w szoku. Wynagrodzenie kancelarii to jest 30% brutto liczone od wartości udzielonego kredytu. Czyli jeżeli, prosty przykład, 100 tysięcy kredytu, 30 tysięcy należy się kancelarii. Trochę dużo. U nas tyle nie zapłacisz. I oczywiście od odsetek również 30%. To jest to, co Wam mówiłam o tych odsetkach za opóźnioną płatność, które sąd zasądza, przeważnie zasądza od momentu, kiedy składasz reklamację do banku, czyli lecą odsetki przez cały okres procesu, aż do wypłaty środków. Także to są kolejne duże pieniądze. I oni chcą od tego 30%. Dużo. Ale za to taki mały bonusik, bo jeżeli zawrzesz ugodę przed złożeniem pozwu, no to oni swoje wynagrodzenie zmniejszą o połowę. Także widzicie, bardzo ważny jest dobór pełnomocnika i bardzo ważne jest czytanie umowy, co ona zawiera, jakie czynności i przede wszystkim, czy jest ona kompleksowa od momentu podpisania umowy do wypłaty świadczeń, obojętnie co by się wydarzyło i czy mają windykację.